Witam Was na kanale Górna Półka. Nazywam się Rafał Kurzępa i zapraszam Was do unboxingu komiksów z wydawnictwa Egmont. Pierwszym komiksem, jaki chcę Wam pokazać, jest Animal Man Granta Morrisona. Spójrzcie, jakie to jest opasłe tomiszcze. Komiks został wydany w Polsce oczywiście przez wydawnictwo Egmont, natomiast oryginalnie jest to DC Black Label. Black Label znaczy, że jest to komiks przeznaczony dla dojrzałego odbiorcy i to wcale nie o to chodzi, że tu są jakieś bezeceństwa, bo zobaczcie, nie ma nawet znaczka, by ten komiks był od 18 lat, ale po prostu młodszy czytelnik by najzwyczajniej w świecie wynudził się przy czytaniu. Cena wydaje się odstraszająca, bo to jest 200 zł, dokładnie 199,99 i sam mocno bym się zastanowił przed wydaniem takiej sumy, ale przy odrobinie szczęścia na internecie można ten komiks znaleźć z 40% zniżką, a to już jest cena, wydaje mi się, całkiem przyzwoita. Tytułowy bohater Animal Man jest superbohaterem, który posiadł lub potrafi przejmować moce od zwierząt i tak jak przystało na superbohatera, wykorzystuje go do walki ze złem. Autorem jest Grant Morrison, znany z Doom Patrolu, jest komiks, jest serial. Myślę, że Grant Morrison gwarantuje jazdę bez trzymanki. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Oczywiście pokażę tylko kilka pierwszych stron, by nie spoilerować ani Wam, ani sobie, abyśmy tylko po prostu zobaczyli, jaka jest kreska. Wydaje się całkiem klasyczna. Potwór z bagien Scotta Snydera. No nie ukrywam, że Scott Snyder postawił sobie wysoko poprzeczkę, ponieważ do tej pory tym, kto był najbardziej kojarzony z potworem z bagien, był sam Alan Moore. To Alan Moore uczynił, można powiedzieć, potwora z bagien wielkim. Natomiast Scott Snyder jest uznanym scenarzystą, więc myślę, że dał radę, a bardzo mnie ciekawi, czy zbliżył się do swojego wielkiego poprzednika. Zobaczcie, że również komiks jest całkiem pokaźnych rozmiarów. Taka całkiem ładna cegiełeczka. Cena znowu może przerażać, 165 zł. Ale nie martwcie się, nie wszystkie komiksy są takie drogie. Ja po prostu zacząłem Wam pokazywać od tych najgrubszych.
Jaka jest treść komiksu? Naukowiec Alec Holland w wyniku nieszczęśliwego wypadku zostaje przemieniony właśnie w potwora z bagien. I czego się spodziewam? Spodziewam się tego, że główny bohater będzie chciał odpowiedzieć na pytanie, kim albo czym jest, a w jaki sposób będzie na to znajdował odpowiedź? Pewnie poprzez pomaganie innym ludziom. W ten sposób będzie poszukiwał swojego człowieczeństwa. Podejrzewam, że o tym to będzie i myślę, że się nie zawiodę. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Również tylko kilka pierwszych stron. W porównaniu do poprzedniego komiksu, czyli do Animal Mana, ta kreska już wygląda całkiem współcześnie. To jest 2015 rok. Animal Man to jest koniec lat 80. Okej, dobrze. Wystarczy, żeby więcej nic Wam nie zdradzić. Jeszcze jedna uwaga. Jest również serial Potwór z bagien. Polecam też, by go obejrzeć. Naprawdę bardzo fajny klimat. Prometea, Księga Trzecia. Autor nie kto inny jak sam Alan Moore, który moim zdaniem jest gwarantem naprawdę bardzo wysokiej jakości. Wydawnictwo DC Vertigo, jeszcze sprzed zmiany nazwy. Cena 99,99, więc jak sami widzicie, naprawdę nie wszystkie komiksy są aż tak bardzo drogie. Na internecie oczywiście taniej. Studentka Sophie Banks, pisząc pracę semestralną, natyka się na Prometeę, postać, która przewijała się poprzez wieki w różnych dziełach literackich i zagłębiając się w temat, styka się ze światem fantasy. To jest właśnie treść tego utworu. Jest to księga trzecia. Ja jeszcze nie czytałem pierwszej, drugiej, chociaż mam. Teraz dopiero będę mógł przeczytać, gdy mam całość. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. No, całkiem fajnie. Spójrzcie. Ok, wystarczy. Planetary tom drugi, autor Warren Ellis, DC Deluxe, powiększony format, płócienna okładka, obwoluta.
Cena jedynie na okładce 129,99. Planetary to tajna organizacja, która szuka artefaktów z różnych kultur i cywilizacji i oczywiście, jak się domyślamy, nie szukają ich po to, by wystawiać je w muzeum. Hellblazer, autor Warren Ellis, DC Black Label. Egmont wydaje Hellblazera nie chronologicznie, tylko według autorów. Z tyłu okładki mamy znaczek tylko dla dorosłych, chociaż nie jestem pewien, czy to przypadkiem nie jest chwyt marketingowy. Cena na okładce 89,99. O czym jest Hellblazer? Głównym bohaterem jest John Constantine. Swego czasu nakręcono całkiem fajny film o tym samym tytule z Keanu Reevesem w roli głównej, polecam. John Constantine jest świeckim egzorcystą, który walczy ze złem, ale nie walczy w imieniu dobra, tylko dla własnych interesów, a pomaga innym tylko niejako przy okazji. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Punisher Max, tom 7, autor Garth Ennis, wydawnictwo oryginalne Marvel Max. Komiks opatrzony logiem od 18 lat ze względu na przemoc, którą jest wypełniony. Główny bohater komiksu Frank Castle jest byłym wojskowym. W związku z jego przeszłością ginie jego rodzina, a ponieważ Frank nie wierzy w wymiar sprawiedliwości, sam wymierza karę mordercom i od tego momentu też rozpoczyna taką swoją prywatną misję, która ma na celu wyręczanie wymiaru sprawiedliwości poprzez zlikwidowanie przestępców.
Cena okładkowa 119,99. Daredevil tom 4, autor Frank Miller. Seria sięga końca lat 70. Jeszcze Frank Miller, można powiedzieć, na początku swojej kariery. Cena okładkowa 139,99. Oryginalnie komiks został wydany przez wydawnictwo Marvel. Główny bohater komiksu Matt Murdock, gdy był jeszcze chłopcem, traci wzrok, ale to nie tylko wyostrza jego słuch, ale zyskuje również moce, które mu rekompensują utratę wzroku. W dorosłym życiu jest adwokatem, ale prowadzi podwójne życie, bo jest również Daredevilem, czyli superbohaterem, który walczy ze złem. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Komiks to jest koniec lat 70., początek lat 80., więc raczej powinniśmy się nastawiać na kreskę klasyczną. Daredevil Nieustraszony, oryginalnie wydawnictwo Marvel. Jest to tom zerowy, chociaż to są wydarzenia o wiele późniejsze w stosunku do wydarzeń przedstawianych przez Franka Millera. To jest komiks z lat 90. Autorzy m.in. Kevin Smith, Joey Quesada, David Mack. Całkiem pokazłe tomiszcze. Cena okładkowa 149,99. Na internecie oczywiście o wiele taniej. Tak jak już wspominałem, główny bohater Matt Murdock za dnia walczy z przestępczością jako adwokat, w nocy walczy z przestępczością jako superbohater. Hellboy tom drugi, scenariusz i rysunki Mark Mignola. Komiks oryginalnie wydany przez wydawnictwo Dark Horse.
Cena okładkowa 89,99. Kim jest tytułowy Hellboy? No, historia jest nieźle pokręcona, ponieważ Hellboy to jest monstrum sprowadzone pod koniec II wojny światowej przez nazistów, by uratować Niemcy przed klęską, ale dostaje się w ręce Amerykanów i zostaje wychowany na dobrego potwora. Pracuje w Biurze Badań Paranormalnych i Obrony. Do jego zadań należy walka ze złem pochodzenia paranormalnego. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Tak jak wcześniej wspominałem, to jest horror o bardzo specyficznych i oryginalnych rysunkach. Hellboy tom trzeci, autor oczywiście Mike Mignola. Tych tomów Hellboya wyszło w Polsce już kilkanaście, ja dopiero teraz nadrabiam zaległości. Cena okładkowa 89,99. Zobaczmy, jak prezentuje się zawartość. Kreska bardzo podobna do tomu poprzedniego, drugiego. Powrót Mrocznego Rycerza, Złote Dziecko, autor Frank Miller. Jest to, nazwijmy, kontynuacja rewelacyjnego komiksu z lat 80. zatytułowanego właśnie Powrót Mrocznego Rycerza. Nie wiem, czy ten komiks dorówna swojemu poprzednikowi, ale przeczytam, to się dowiem. Cena okładkowa 49,99. Zajrzyjmy do środka.
Muszę przyznać, że prezentuje się bardzo ładnie. Ok. Jeszcze może jedna strona i wystarczy. Batman, który się śmieje, Zarażeni, tom drugi, autor Joshua Williamson. I na okładce czytamy postać z serii Batman Metal. Batman Metal to jest taka jakby wariacja w świecie DC. No i sami zresztą zobaczcie, jeśli okładka przedstawia śmiejącego się Batmana, no to to nie jest ten Batman, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. Podejrzewam, że to jest Batman z jakiegoś równoległego świata. Cena okładkowa 99,99. Z tyłu też widzimy okładki tej oryginalnej serii Batman Metal oraz okładka Batman, który się śmieje, część pierwsza. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Jest ładnie. Podoba mi się. Ok, wystarczy. DCeased, Nieumarli w świecie DC, autor Tom Taylor. Mam słownik angielskiego i sobie sprawdziłem, że deceased znaczy nieboszczyk. A zatem to będzie komiks o nieboszczykach albo nie o nieumarłych w świecie DC. Zresztą zobaczcie na okładkę. Widzimy tutaj Batmana, który wygląda, jakby był Batman zombie. Cena okładkowa 79,99. Zakładam, że komiks przedstawia alternatywną historię, gdzie bohaterowie DC są zombiakami. Myślę, że będzie się działo. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. A tu mamy kontynuację DCeased, Niezniszczalni, autor Tom Taylor. Cena okładkowa 59,99. A tak komiks wygląda w środku.
DC Odrodzenie, Suicide Squad, Oddział Samobójców, tom trzeci, czwarty, piąty oraz szósty. Zakupy w ramach uzupełniania kolekcji. DC Odrodzenie to jest poprzedni cykl wydawniczy z wydawnictwa DC, który prezentował taki główny nurt wydawniczy komiksów z tego wydawnictwa. Autorem wszystkich części jest Rob Williams. Cena okładkowa 39,99 każdego z nich, miękka okładka. A w środku te komiksy wyglądają tak. Tom trzeci, tom czwarty, tom piąty i tom szósty. Potężna Thor, tom czwarty, autor Jason Aaron, wydawnictwo oryginalnie Marvel. I już po okładce widzimy, że to nie jest Thor, tylko to jest Torzyca. Cena okładkowa 39,99. Miękka okładka. A tak wygląda jego zawartość.
Grupa bohaterów po pokonaniu arcyłotra dostaje się w miejsce odosobnienia, nazwijmy to. Jest to małe miasteczko, które staje się ich więzieniem. Nie mogą go opuścić, nie wiedzą dlaczego, nie wiedzą do końca, jak tam się znaleźli. I w bardzo fajny sposób jest pokazane ich zachowanie, i ich życie, i ich reakcja na zastałą sytuację. Bardzo polecam. Ten komiks ma miękką okładkę, cena 49,99. Zajrzyjmy do środka. Indyjska włóczęga, autorem jest Francuz Ayrault, rysunki Hiszpan Guarnido. Na początku, jak zobaczyłem ten tytuł, wydawało mi się, że to będzie coś o podróży do Indii, ale okazuje się, że jest to historia z czasów kolonizacji Ameryki, gdzie Ameryka mylnie była nazywana Indiami. Całkiem spory format. Naprawdę. Cena okładkowa 99,99. Zajrzyjmy do środka, naprawdę jestem bardzo ciekawy. Prezentuje się zacnie. Ok, wystarczy. Jeśli dotrwaliście aż do tego momentu, to na pocieszenie Wam powiem, że to już ostatni komiks z tego unboxingu, ale ostatni, ale wcale nie najmniej ważny. Szninkiel, rysunki Grzegorz Rosiński, scenariusz Jean Van Hamme. Komiks został oryginalnie wydany pod koniec lat 80., równocześnie w Polsce, jak i bodajże we Francji czy Belgii. Wtedy miał wersję czarno-białą, ta jest wersja już kolorowana. I powiem Wam, że to jest komiks, który naprawdę miał duży wpływ na rynek komiksowy w Polsce.
Wydanie jest całkiem spore. Wydaje mi się, że powiększony format w stosunku do oryginału. Cena okładkowa 99,99. Znaczek tylko dla dorosłych. Nie jestem pewien nawet dlaczego. Czytałem ten komiks wiele razy. No ale okej. Nie mi to oceniać. Zobaczmy, jak komiks prezentuje się w środku. Jeśli byście chcieli poznać moją opinię na temat któregoś z tych komiksów, to dajcie znać w komentarzach. Zacznę wtedy czytać od tego właśnie komiksu, a potem zrobię kolejny filmik, w którym podzielę się z Wami moimi przemyśleniami. Fajnie, że dotrwaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, proszę o subskrypcję, lajka, dzwoneczek i do następnego. Tymczasem.